Witam serdecznie, moi kochani, sobota. Dzisiaj taki odcinek, można powiedzieć, że specjalny. W tym odcinku nie będę za dużo mówił po śląsku, bo odcinek dedykowany dzisiaj będzie praktycznie do dwóch osób. No i oczywiście do osób, wszystkich moich subskrybentów, których temat będzie interesował. A tematem dzisiejszego odcinka będzie tutaj, no jakby nie było, oglądałem przed chwilą od kolegi Adama film tutaj z tymi kaldnesami. No i tam podjął Adam też temat, że dlaczego się nie kręcą te kaldnesy, albo że się mają trudno zakręcić, że zakręcą się po jakimś tam czasie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ja bym tutaj oczywiście kolegi Adama nie będę pouczał w tej kwestii, tylko po prostu pokażę te moje małe reaktorki, które sobie sam zrobiłem. Wytłumaczę mniej więcej wszystkim tutaj na moim kanale, o co tam w ogóle chodzi w tym całym procesie, w tym kręceniu się tych kaldnesów, dlaczego one od razu nie chcą po wrzuceniu do tych pojemników się kręcić, bo no, mogę się na ten temat wypowiedzieć z tego względu, że tak. Pierwsza sprawa to jest to, że sam sobie to zbudowałem, sam sobie wykminiłem, jak zrobić na podstawie prób i błędów, jak zrobić tak, żeby te kaldnesy od razu zaczęły się kręcić. No i udało mi się to. Udało mi się to. Ja przypuszczam, że u kolegi Adama ten pojemnik duży z tymi kaldnesami, jest ich tam dużo. Gdyby ich było o połowę mniej, może troszkę, może połowa, może trochę być więcej jak połowa. Wystarczyłoby, bo to jest okrągły ten twój pojemnik, wystarczyłoby według mnie, owszem, natlenienie, tak jak tam masz zrobione natlenienie, ale wystarczyłoby po prostu włożyć do tego pojemnika gdzieś na spód samą tylko głowicę z patamini, ale tylko samą głowicę, przytwierdzić ją w ten sposób na przykład do dna, żeby ona kręciła, żeby ona dmuchała tą wodę wzdłuż ścianki tej okrągłej. Czyli żeby strumień wody walił w ściankę. Fajnie by było, gdyby to jeszcze delikatnie do góry cisło tą wodę. Wtedy stworzyłaby się taka pralka, ta woda by po prostu wirowała w około, nie? I na 100% według mnie myślę, że to po prostu by zadziałało, że te kaldnesy by się kręciły. A to tylko taka moja sugestia.
Masz czas, bawisz się w tym, to możesz sobie spróbować. Drugą osobą, którą tu dedykuję dzisiejszy mój film, to jest Kasia, Katarzyna. Nie wiem, jak wolisz, czy mówić, ale u nas na Śląsku przeważnie mówi się Kasia. Chciałbym od razu na początku podziękować Kasi tutaj za bardzo fajny, długi komentarz. Lubię takie komentarze, lubię, jak widzę taki komentarz długi, ktoś coś opisuje, swoje tam perypetie z akwariami, swoje przygody i pyta się mnie coś, czy coś poleca, czy w ogóle jest bardzo taki miły jak Kasia, także ja to bardzo doceniam i dlatego chcę dedykować też ten film dzisiaj Kasi. Kasia tutaj jest taką, można powiedzieć, zwolenniczką też akwarii takich naturalnych, też nie grzebania, nie kombinowania, nie zmieniania co chwilę aranżacji, bo mi się nie podoba, bo jakiś korzonek jest taki, a nie inny, a krzywo, a tak dalej. Po prostu my jesteśmy, tak jak już wiele, wiele razy wspominałem, my jesteśmy dla tych ryb, a nie te ryby dla nas. Mnie to denerwuje za każdym razem, jak mówię, że akwarium to nie jest mebel, ani meblościanka, ani inne jakieś dziadostwo, tylko po prostu to jest żywy organizm. Także wiecie, o co mi chodzi, nie? Także tutaj podziękowania za fajny komentarz dla Kasi. Fajnie, że lubisz mój kanał, że lubisz to, co robię, i podoba ci się, podobają ci się moje akwaria. No bardzo ci dziękuję. Co dalej? No i po prostu weźmy się do dzisiejszego tematu, bo tutaj też temat dzisiaj się przewinie co do ogólnie czystości wody. Jak widzicie, kryształ woda. Co ja robię, że ja mam taką wodę, bo tutaj też kolega mi napisał, <clears throat> co ja robię, że mam taką wodę. No, stosuję oczywiście pyłek kwiatowy, stosuję VSV, rzadko, bo rzadko, jak mi się przypomni, to podaję tam VSV, tam 2-4 ml na ten zbiornik tego VSV. Co to jest VSV? Możecie sobie wygooglować. Nie będę tu już, powiem tylko, że to jest pożywka, przepraszam, pożywka dla bakterii.
Drugą sprawą, uważam też, że pożywką dla bakterii może być też pyłek kwiatowy, dlatego ja tak uważam, bo widzę, że po prostu po podaniu pyłku kwiatowego, dosłownie po 2-3 godzinach, nawet mniej, ta woda naprawdę staje się krystalicznie czysta. Po paru dniach to jest po prostu, no, bajka ta woda jest. Także przypuszczam, że bakterie też korzystają z tego pyłku kwiatowego, też pewnie coś tam przyswajają, bo są, jak wiecie, w pyłku kwiatowym różne enzymy. Jest ich tam prawie 40 enzymów na pyłku kwiatowym. Także przypuszczam, że bakterie coś z tego biorą i to nie ja sobie wymyślam. Takie jest moje po prostu spostrzeżenie, a dlatego, bo po prostu ja obserwuję swój zbiornik i nie robię żadnych testów. Nie mam walizek z testami, nie robię tego i mam to gdzieś. Po prostu patrzę na swój zbiornik i patrzę, jak się zachowują ryby, patrzę, jak się zachowują rośliny, czy im czegoś brakuje, czy nie. To jest taka moja kwestia. Dzisiaj też jeszcze pochodzimy troszkę z aparatem, bo chcę Wam pokazać kaltnesy, bo tutaj też o tych kaltnesach będzie dzisiaj sporo mowy. Kaltnesy, one nawet jak już są długo w zbiorniku, one po prostu, one nie toną. One idą do góry. Jakby nie było, jest to jakiś polimer podziurkowany w środku z tymi otworami. I on po prostu idzie do góry, jego wypycha do góry. To nie jest tak, że on jest, wiecie, że on ten, tylko że on jest po prostu bardzo lekki i mały jakiś ruch wody wprawia go po prostu w ruch, nie? I to dlatego to tak wygląda. Teraz wyjmę aparat, Wam dokładnie jeszcze opowiem, jak u mnie to wygląda. Tu Wam pokażę Wam jeszcze kostkę. Na przykładzie tej kostki zresztą podejdziemy sobie też pod główny zbiornik. Jak to wygląda z tymi kaltnesami. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Tu już jest ten pojemnik bardzo długo. O, zobaczcie sobie. Tu już widać nawet glon gdzieś, ale to jest z zewnętrznej strony ten glon. I o co mi tutaj chodzi? Otóż ta rureczka, która tutaj jest, widzicie ją? To jest ten taki kamień plastikowy z tymi dziurkami. Fajny, bo się nie zatyka. Bąble są w miarę grube. I zauważcie, że te bąble idą tak jakby po jednej ściance tego pojemnika do góry. A otwory wylotowe są, widzicie, tutaj z przodu. Czyli automatycznie wymuszany jest ruch wody okrężny.
I to jest właśnie sukces tego całego właśnie systemu, że to po prostu tak właśnie krąży. Te kaldnesy, no tutaj widzę w środku zabrudzenie tych kaldnesów. Nie wiem, czy to jest glon, co to jest. Przypuszczam, że to jest też glon, bo tutaj mocno światło świeci. Oczywiście na zewnętrznych ściankach tych kaldnesów nie ma tego, no bo one się obcierają o siebie. Tam od dołu jest, widzicie, gąbka, żeby tam za dużo syfu nie wchodziło. No też wiecie, też druga sprawa jest taka, że ja po prostu już od samego początku tego nie czyściłem. Też nie czyściłem tej gąbki, która tu jest na dole. A wiecie, i dlatego może tam być po prostu jakiś brud też w tych kaldnesach, który po prostu jest tam gdzieś zaciągany przez tą gąbkę. Trzeba by było to po prostu wyjąć wszystko i te kaldnesy po prostu w tej wodzie akwariowej jakoś porządnie wziąć do ręki po parę sztuk i je tak, wiecie, jak to się gŏdŏ po ślōnsku, wam teraz powiem, wyszelōntać, żeby ten maras z tego wylŏz, nie? Ale ja tego na razie nie ruszam, widzicie, tak to się tutaj pływa. I tak jak wam jeszcze raz powtórzę, sukcesem jest właśnie, żeby one krążyły od razu po wrzuceniu do tego, żeby te powietrze szło po jednej stronie tej ścianki do góry, a wychodziło po przeciwnej stronie u góry, widzicie? I wtedy jest wymuszony obieg tej wody. I praktycznie zaraz po wrzuceniu tych kaldnesów one od razu zaczynają się dosłownie kręcić. Tu chyba nawet w tym wypadku było trochę, że one siedziały na początku na górze, bo miały dużo tych baniek powietrza między nimi było, ale dosłownie godzina, dwie bodajże i to po prostu zaczło się tutaj kręcić. Tak to tu wyglądało. Teraz wam jeszcze pokażę kaldnesy, które są tutaj. Zobaczcie sobie. Widzicie? Te kaldnesy tu są w takim większym cieniu. Jest dużo grubsza gąbka. I te kaldnesy już, widzicie, tutaj nie są tak zabrudzone. Są takie, jak widać, lekko brązowe, czyli te bakterie na nich są. No i tak samo tu. Tu było jeszcze lepiej, bo tu od razu po włożeniu te kaldnesy się od razu kręciły. Od razu. Bez dwóch zdań, zaraz się to zaczło kręcić. Tylko tak jak mówię, jest po prostu, ten powietrze idzie z jednej strony tej ścianki, a wychodzi tam u góry, widzicie, z przodu. I siłą rzeczy jest wymuszony ten obieg w środku tej wody. Po prostu ta woda musi tam krążyć, bo ona nie zdąży wyleźć razem z tymi bańkami powietrza z tego pojemnika.
I to je właśnie tyn sukces tego kryncyniŏ sie tych kaldnesōw. No i bakterie sōm 100-procentowo na tym osiedlōne, bo ône sie zrobiły brōnzowe i to niy je według mie glōn, to sōm te bakterie. Kaj nikaj tam widać jakiś trocha brudu. Jŏ wiym, że tych kaldnesōw tu niy ma za dużo, niy? Ale to je po prostu tylko mōj taki eksperymynt z tymi kaldnesami i tak żech powiedzioł, krynci sie, niych sie krynci. Mie to niy przeszkadzŏ. No, tu wōm jeszcze pokŏżã zbiorniczek ôd gupikōw. Patrzcie sie, jako kryształ woda. Zobejrzyjcie sie ta woda. Tak jak żech powiedzioł, zero grzebaniŏ w akwariach. I tu je wciepniynty małŏ kaskada jedynka, gōmba takŏ srogŏ z napowietrzyniym, na powietrze i nic poza tym. I tak to sie, widzicie, tutaj ôdbywŏ. Tu je woda kryształ, a spōjrzcie sie, ile tutaj pływŏ rybek. No. Także co? Jakeś przerybienia? Jŏ niy wiym, co to je przerybienie. Dlŏ mie tu niy ma nikaj żŏdnego przerybienia. Dobra. Aparat w statyw. Popatrzcie sie na mōj zbiornik. Ô, głōwny. Także tak, jŏ wōm powiym tutaj, Adamie, to żeś sobie zobejrzoł, jeśli zobejrzysz tyn mōj film, a wiym, że na pewno zobejrzysz. Także, bo tam pisałem ci pod twoim filmem. Także tak według mie to po prostu sie ôdbywo. Według mie, jŏ to tak przemyśloł i po prostu jakbyś do tego baniaczka se wsadził pada mini, go przytwierdził, niy wiym, na przylepce czy na coś tam i ôn by se tak dmuchoł, to ône by ci sie tak samo zaczły kryńcić. I jŏ na twojim miejscu wyciōngnōłbych ta spirala, kerŏ ci tak festo napowietrzŏ, ô ile chcesz, żeby ci sie to kryńciło. Bo jak niy chcesz, żeby ci sie to kryńciło, niy chcesz mieć larma, żeby to było słychać, bo tylko dostaniesz śpis. Ale sprōbować se możesz, niy? I wystarczyłoby, żeby w rogu jakiś bōł porzōndny kamiyń i w rogu by sie te powietrze i w tym mōmyncie jakby tyn pad szedł, ôn by tak samo te powietrze krōnżyło, byłoby to super natleniōne i przypuszczōm, że te kaldnesy by w kōńcu ruszyły i by zaczły sie kryńcić tak jak w pralce, tylko że no według mie chyba je trocha za dużo tam u ciebie tych kaldnesōw, niy? Bo musi być trocha miejsca, niy? No. Ale sprōbować możesz, możesz trocha ujōńć tych kaldnesōw, możesz sprōbować nojpierw tak, jak je, ale jŏ bych na twojim miejscu ujōł. To je take moje tylko spostrzeżynie. Po prostu jŏ, wiysz, jŏ tutaj mōm take małe zbiorniczki z tymi kaldnesami, tak to było pokŏzane prawie że w oryginale.
No bo jŏ tutaj niy chcã nikaj stawiać takich jakichś reaktorōw z tymi kaltnesami. Także tyle, no. Według mie to już niy bydã sie tutaj rozwodził bardzij w kwestii tych kaltnesōw. Myślã, że zaciekawiōnych tym tematym żech zadowolił dzisiejszym filmem po prostu na temat tych kaltnesōw. Te kaltnesy, no, niy tonōm, niy tonōm, ani niy unoszōm sie w środku tōni, ani tyn, tylko po prostu wypychane sōm powoli do gōry, niy? No. Także tak to, jŏ jakbych tu wōm teraz powietrze zakryńcił właśnie w tym pojemniku, czy w jednym, czy w drugim, no to sami byście zauważyli, że te kaltnesy po prostu pōjdōm pod gōra, niy? Pōjdōm pod gōra i tak bydōm se pod tōm gōrōm siedzieć, niy? Tylko że po prostu to, że ône sōm właśnie take lekutke i majōm te w środku te przestrzynie wolne, to ône po prostu tak, wiycie, jakbyście go klapli ôd gōry, dalibyście mu takigo byncla w coło, no to wiadōmo, że ôn by tam trocha popłynōł w dōł i by znowu go powolutku wycisło do gōry, niy? No, tak to wyglōndŏ. Także co, no, jak widzicie, u mie wszystko grŏ, no, jŏ mōm podejście do akwarystyki, moje podejście do akwarystyki je po prostu take stricte naturalne. Jŏ wōm powiym, jŏ niy chcã tutaj grzebać, jŏ niy chcã robić żŏdnych restartōw, jŏ niy chcã tu kōmbinować, jŏ niy chcã tutaj ani nawozić, nic tu podŏwać. Chcã, żeby to było jak nojbardzij naturalne. I podŏwać środki, bo tak żech kiedyś powiedzioł, rośliny tyż czerpiōm z tego pyłku kwiatowego, bo w pyłku kwiatowym mōmy minerały, mōmy dużo witamin, mōmy enzymy rōżne i to sie przekładŏ, że take rośliny tyż bardzo fajnie czerpiōm z tego, bo jŏ wōm powiym, że mie wcześnij nigdy w życiu tak anubiasy niy rosły wartko. A teraz to je po prostu, no, mega, no, tyn anubias rośnie, liść za liściym wypuszczŏ i jŏ niy nawożã tego akwariumu. Czasami tam, wiycie, w podłoże wcisnã tyn taki, jak to Krystian dŏwŏ, te zwykłe take pałeczki, ale to dosłownie robiã to rŏz na pōł roku, niy? I wiycie, jŏ go tak głymboko w te podłoże wciskōm, że ôn tam niy mŏ prawa uwolnić nic do tuni wodnyj. Jedynie co, to może se roślina czerpać z niego, z korzyni i tela, niy? Także w tuni wodnyj nic poza pyłkiym kwiatowym niy ma. No i oczywiście te VSV, które po prostu dŏwŏ tyż takigo kopa bakteriōm, niy? A jak dŏcie VSV i do tego jeszcze wlejecie tyn pyłek kwiatowy, no to po prostu bakterie w tym mōmyncie gupieją I zaczyna sie taki efekt, że po prostu, no, ta woda sie zaczyna richtig robić krysztalicznie czysto, niy? Jŏ tu niy mōm jakichś fest drobnych medii, niy mōm tutaj waty, że mi to wata czyści, że jŏ mōm skuli waty ta woda tako czysto, niy. To robiōm bakterie, niy? Krystał, woda po prostu robiōm cało robota bakterie, nic wiyncyj, niy? Niy tam jakeś, wiycie, waty, niy waty, jakeś filtry, gōmbki i tak dalij, niy? To po prostu robi cało robota bakterie, czyli tych bakterii tu je na tyle w tym akwariumie. Jŏ moga pedzieć teroz po ślōnsku, że jŏ te bakterie po prostu tyż futruja, niy? Czyli dŏwōm im pożywienie, czyli dŏwōm im te VSV, dŏwōm im tyn pyłek. Ryby im dŏwajōm swoje do przerobiynio ôdchody, które ône sie tyż tam tymi ôdchodami żywiōm, przerabiajōm je i tak dalij, i tak dalij. No i to funkcjōnuje, koło sie zamyko i dlatego to wyglōndo tak, jak wyglōndo, niy? Niy trza tu kōmbinacji żodnych robić, niy trza tu loć jakichś specyfikōw, niy trza tu dować jakichś nawozōw, żeby te rośliny rosły, bo te rośliny se czerpiōm to, ône wyciōngajōm te azoty z tyj wody. No bo spōjrzcie sie na ta plōntanina tych korzyni ôd tych anubiasōw. Jak wyglōndajōm te korzynie ôd anubiasōw? Jŏ wōm to jeszcze zbliża. Trzykrotnie może, dobra. Spōjrzcie sie te korzynie ôd tych anubiasōw. No, to musi ciōngnōńć, to musi ciōngnōńć te wszyske azotany z tyj wody, musi to wyciōngać. Te wszyske niydobre rzeczy, które ryby tego niy chcōm, które rybōm to przeszkadzŏ, no bo wiadōmo, żodyn niy chce pływać we własnych gōwnach, jak sie to godo, niy? No to te roślinki se to wyciōngajōm, niy? To tak jak sie gnojōwka na pole wylywo, niy? To samo, niy? Gnojowa na pole, rośliny z tego ciōngnōm, rosnōm, mocie fajne w dōma potym kartofle elegancke, take ôd rolnika, z typowyj gnojowy, niy z nawozu sztucznego. No, jŏ godōm ô taki typowyj gnojowie spod świń, spod krowōw. I jak to wszystko je ôźlywane na te pole i tak dalij, no to wiycie, no, abo tak samo mocie w gōrach, na halach, jak te ôwce łazōm po tych halach i srajōm, powiym wōm. I jŏ chodziōł po halach, jŏ mōm kolegi w gōrach, kerych go ôdwiedzōm. Jŏ żech bōł, widzioł, byłech przi dojyniu i w ôgōle nasrane było niesamowicie na tym.
No i co sie dzieje potym na wiosna, niy? Na wiosna to te rośliny majōm tam takigo kopa na tyj hali, że jak ône zacznōm z wiosny puszczać, jak to zacznie rosnōńć po tych nawozach, po tych bobkach ôd tych ôwiec, no to wiycie, co sie dzieje, niy? No. Nojlepsze mlyko z ôwcy je na wiosna. To wōm tela powiym. No, ale dobra już, bo już ôdbiegōmy ôd tymatōw, potym mi zaś ftoś powie, że godōm gupoty, a godōmy tutaj ô akwarystyce, a niy ô jakichś tam, wiycie, innych sprawach. Także tutaj tak samo, niy? Tu te ryby, które tu sōm, ta drobnica, tu je piyńć tych palet, no ône po prostu robiōm to, że to wszystko jednak zachowuje ta równowaga. Widocznie niy ma tego aż tela tak dużo tych ryb, niy robiōm aż tela do tyj wody, że po prostu te bakterie, a te bakterie u mnie sōm po prostu wspomagane i ône sie tutaj rozrastają, dostŏwajōm pożywki, dostŏwajōm papu. No i widzicie, funkcjōnuje wszystko, niy? Także 100% sukcesu to je po prostu umieć utrzymać bakterie w zbiorniku. I jŏ niy leja tu bakterii dziynnie, dziynnie po 10, 20 mililitrōw dzień w dzień, żeby mi funkcjōnowało akwarium. Niy, panowie i panie. Niy leja tych bakterii, tak jak tutaj akwagandziarze, kuźwa, bo jŏ ich tak nazwia, akwagandziarze. Dziynnie trza lŏć bakterie, dzień w dzień. I zrobić se pomarańczowõ woda w zbiorniku. No bez jaj, ludzie. <coughs> Wiycie, kej jŏ tu podoł bakterie? Może z 3 miesiōnce tymu, jak żech jeszcze mioł te suche take VSV, to żech podoł bakterie, a tak nic niy podŏwōm. I zobejrzyjcie sie. Jakby tu niy było bakterii, to ta woda by była myntnŏ. I na pewno niy wyglōndałoby to tak, jak to wyglōndŏ. Czyli bakterie tu sōm i to w bardzo dużej ilości. I niy trzeba dziynnie lŏć bakterii. No. Także to dzisiej taki filmik, dość dugi, pogadanka i ô kaltnesach, i ô tym prowadzeniu całym tych zbiornikōw, i ô krystalicznie czystej wodzie. Także posłuchejcie sie, chcecie mieć takõ woda jak jŏ, to oczywiście, i oczywiście bym zapōmnioł jeszcze na samym kōńcu, oczywiście według mie grube dno, bo to tyż je, no, 50% jak nic sukcesu w zbiorniku, niy? Niy pora kamykōw na spodzie, niy tam 2 cyntymetry żwirku jakigoś, niy, niy, niy. Grube dno to tyż robi robota.
To już od razu teraz też powiem, dodōm na koniec jeszcze. No i to jest właśnie cały sukces akwarystyki. No, także dziękuję jeszcze raz za oglądnięcie. Dziękuję Kasi tutaj za fajne, długie komentarze. Dziękuję, że znalazła czas, żeby popatrzeć na moje filmy, że lubi, jak po ślōnsku powiem, torbia gupoty, może tak. Także dziękuję w ogóle wszystkim, którzy udzielają się w komentarzach. Dziękuję wam za łapki. Bardzo mile widziane, jak się to godo, w te zasięgi. No, trzeba powiększać te zasięgi, żeby to było trochę większego tego zasięgu, żeby te ludzie po prostu, no, wiecie, mi się tu nie rozchodzi o jakieś, Bóg wie, zarobki, bo z tego nie, ja z tego jeszcze w życiu nie dostał ani centa z tego YouTube'a. Także jo to, wiecie, ja to mam gdzieś. Po prostu ja chcę dotrzeć do jak najwięcej, większej ilości widzów, żeby po prostu ludzie umieli coś w tej kwestii akwarystyki, żeby się dowiedzieli, że można takie zbiorniki bezstresowo prowadzić, jak to prowadzić i tak dalej, i tak dalej, nie? Także to dziękuję jeszcze raz. Dziękuję tutaj oczywiście i Adamowi za podjęcie tematu kaldnesów. Kasi tutaj dziękuję jeszcze raz. Także co, no. Trzymcie się zdrowo. Zima idzie wielkimi krokami. Czas, nic ino w fotel, kawka. Siadōmy w fotel fajnie i patrzymy na swoje akwaria. Patrzymy, co tam se rybki szkubiōm, co tam lubiōm robić, wtoro jako gōni i tak dalej, i tak dalej, tak żeby my byli na bieżąco. No i zapraszam do następnego filmu, nie? Trzymcie się, hej!